Siemano, siemano, siemano. Witam wszystkich serdecznie na kolejnym szybkim odcinku. Odcinek informacyjny, odcinek edukacyjny, ponieważ ostatnio będąc w sklepie zauważyłem coś bardzo ciekawego i chciałem się z wami tym podzielić. Zobaczcie. Astral Radiance Sleeved Booster. Patrzcie, co się na nim dzieje. Widzicie takie kółka z holo? Tak, dobrze myślicie. To są podrobione Sleeved Boostery z Astral Radiance. Nie wiem, co tutaj się wydarzyło. Mam takie dwa. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka, no, Sleeved Boostery oryginalne nie mają takiej gwiazdkowego holo na sobie. No to widać na pierwszy rzut oka. Ale, co jest ciekawe, mam tutaj oryginał. Jak widzicie, nie ma na Sleeved takiego holo. No, nie jest to Astral, ale pomyślałem, że możemy sobie spokojnie tutaj porównać samo opakowanie, jeżeli chodzi o Sleeved Booster, to jak widzicie, na oryginale nie ma takich holo gwiazdek, jakkolwiek to nazwać, ale co jest ciekawe, samo opakowanie, jeżeli chodzi o Sleeved Booster, jest praktycznie identyczne. Oczywiście w tej podróbce nie było wypstryknięte to u góry. Było razem tutaj. Jest wycięte, ale nie było wypstryknięte i dodatkowo to, co jeszcze zauważyłem, to w tej podróbce jest trochę mniej kartonu tutaj, o jakieś pół centymetra w tym miejscu wewnątrz jest mniej tego kartonu. Zaraz sobie to otworzymy i sprawdzimy. No i oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o cenę podróbki, no to jest 8 zł, no to już coś, co powinno Wam przykuć uwagę. No i tył jest już bardzo różny. Nie ma tutaj tych obrazków. Nie wiem, jak jest na Fusionie, no ale tutaj głównym tym, na co powinniśmy zwrócić uwagę, to jest to, że na oryginale nie ma tej takiej holofaktury. To jest, kurczę, to jest reverse sleeved booster. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda w środku. Jak się tu do tego dostać? Patrzcie, tu tył jest przecięty i łatwo można sobie to otworzyć. Widzicie? To jest oryginał. Łatwo można sobie to otworzyć. A tutaj, na tej podróbce, to jest zaklejone na amen. Nie ma tutaj żadnego przecięcia do otwarcia. Jak to otworzyć? Nie da się tego <laughs> otworzyć. I dlatego nie warto tego otwierać. Nie da się tego otworzyć. Widzicie? Nie ma tutaj tego przecięcia. Teraz to zauważyłem na filmie w lepszym świetle, jak już próbowałem się do tego dostać. O Jezu. Patrzcie, jaki karton. Zwykły karton. Zobacz, o, booster do góry nogami. No i tutaj to już nie mamy wątpliwości. Tutaj też jest odcinek już z całego booster boxa podróbek. Jak widzicie, nie ma w oryginale tutaj takiego wycięcia z ząbkami. Podróby mają te wycięcia z ząbkami.
W ogóle te kolory są na pewno też inne. Ale tutaj pierwsze, na co zwracamy uwagę, jak widzimy sleeved booster, to czy ma holo. A jak już kupimy i nie mamy pewności, to zwracamy na to, czy są ząbki. No tutaj ewidentna podróba. Teraz zobaczmy, jak się otwiera oryginał. No, zupełnie inaczej. No i oryginał nie ma ząbków, tak jak mówiłem, a porównajmy sobie jeszcze tutaj, bo to też jest ciekawe. A, no to też jest inaczej skonstruowane. No, to jest odwrotnie skonstruowane. Widzicie, tutaj przód, a tutaj tył. Czyli to powinno być tak. Ale karton sam w sobie jest dość podobny, w sensie kształtów. Ale jak widać, tutaj jest żółty, tani jakiś karton, a tutaj mamy biały karton, papier lepszej jakości, nie z odzysku. No nie wiem, dla mnie te różnice są widoczne na pierwszy rzut oka. No i tutaj możecie też zwracać uwagę na to, czy jest wypstryknięte. Oczywiście ktoś może w sklepie to wypstryknąć, tak? I zawiesić, ale tam, gdzie ja to dorwałem, były niewypstryknięte. No i to holo na froncie. Na to zwracajcie uwagę. No i nawet jeżeli już przez przypadek za 8 zł kupicie tą podróbę, nie zauważycie, że tu są ząbki, no to jak już otworzycie taki booster, to pierwsze, co się wam powinno rzucić w oczy, to dropy. W tym boosterze, o Jezu, jakie to jest matowe. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tutaj otworzymy sobie od razu ten. On się zupełnie inaczej też otwiera. No i oczywiście karty są w drugą stronę. Proszę, kodzik z oryginału dla was. To tak, w podróbie nie ma kodu. No i tutaj, jeżeli chodzi o kolory, no to na pierwszy rzut oka widać, że tutaj ta jakość druku jest o wiele niższa, kolory są o wiele jaśniejsze. Dobra, podróby. Patrzcie na to. No to dobry Astral. <laughs> Tutaj na kanale na pewno dużo osób zna się na kartach, ale jeżeli ktoś się nie zna, no to Solgaleo and Lunala GX nie było w Astral Radiance. No takie holo. O, patrzcie, Buzzwole GX. Patrzcie, Cinderace VMAX. Jaki łączony booster, to ja cię kręcę. No i tutaj też widać, nie ma struktury na karcie. Karta jest gładka, świeci się cała. Tak to nie wygląda. O, Scizor.
O, tutaj do góry nogami trochę. Lucario. Patrzcie, widzicie, no i to są dropy właśnie z podróbki, tak? Czyli macie same kozackie karty, nie ma w nich praktycznie nic słabego. Scizor, Mega Alakazam. No, gruby temat. Kilka dodatków w jednym boosterze. I trafiacie taki booster, myślicie, o kurczę, Godrer. Nie, podróby. Takie boostery nie istnieją, chyba że w japońskich kartach gdzieś jest to możliwe, ale nie w anglojęzycznych. No i tutaj widzicie, <laughs> i dla porównania w oryginalnym boosterze nic nie trafiamy, tak? Więc tutaj bardzo prosto sobie też, no lampka powinna wam się zapalić. Jak traficie taki booster, no to już bardzo mocno lampka w głowie powinna wam się zapalić, bo tutaj akurat ta karta jest bardzo ładna. Oczywiście w oryginale. Dobrze, ale otwórzmy drugi, bo ja jestem bardzo ciekawa. Patrzcie, widzicie, inaczej się to otwiera. Nie ma takiej opcji, żeby oryginał tak otworzyć. Ząbki są, czyli podróba na 100%. I patrzmy, co trafimy tutaj. O, Palkia GX, Copperajah V, Duskmane Necrozma GX, Dragapult VMAX, Solgaleo, powtórka, Gyarados, Celebi V, Zygarde, Mewtwo GX i Espeon EX. Ja cię kręcę. Fajne karty, gdyby były oryginalne. Tutaj też się coś ciekawego wydarzyło z Mega Alakazamem. On jest już z defaultu zniszczony. Totalna masakra. Naprawdę, nie polecam podróbek. Jeżeli chcecie kupić komuś, nie wiem, na prezent nawet trochę kart albo dla dzieciaka jakieś karty, to lepiej kupić jakiś bulk na Allegro albo jakieś fałki i dać też oryginalne karty, a nie takie coś, bo potem takie osoby będą chciały się tym wymieniać albo sprzedawać gdzieś na portalach, nie wiedząc, że to są podróbki, mogą sobie tylko tak naprawdę narobić kłopotów. Dobrze, no ale podsumowując, zróbmy jeszcze tak. Otwórzmy sobie jeszcze jednego oryginalnego fuzionika. Jak widzicie, nie ma ząbków. O, i patrzcie, mamy Mew VMAX. Fajna karta. Czyli trafiamy Mew VMAX i tutaj dla porównania znajdźmy sobie jakiegoś VMAXa. Patrzcie, Inteleon VMAX. No to jeżeli chodzi o różnice w samych kartach, są widoczne też gołym okiem. Podróba będzie płaska, nie ma na niej takiego odcisku palca, tak jakby takiej struktury linii papilarnej. Ona jest wyczuwalna, ona jest taka lekko chropowata, ona wystaje na karcie. Jak widzicie, tutaj podróba płaska, na oryginale jest widoczny taki pattern.
No fajna, fajna karta. Tutaj Movie Max leci sobie w koszuleczkę. A jeżeli chodzi o te karty, to jedyne, co z nimi można zrobić, to żegnając się i dziękując Wam za wszystkie łapki, komentarze i subskrypcje, bo do końca roku mam challenge, żeby wbić 2000 subskrypcji. Mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Byłbym Wam bardzo wdzięczny. A żegnając się z Wami, zrobię trik karciany, który się nazywa podróbki. Proszę o skupienie, bo on jest bardzo szybki, więc ja się z Wami żegnam. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, na razie, no i cześć. No i trik. Gdzie? To jest tak zwane półpodróbki. <laughs> Na razie, cześć.